Kto myśli o Tobie tej nocy? Witam serdecznie, kochani słuchacze, subskrybenci i widzowie. Witam Was serdecznie i zapraszam na rozkład kart Tarota. Kochani, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zostańcie tutaj z nami i zapraszam Was serdecznie na wróżby indywidualne. Napiszcie do mnie e-maila, ja odpiszę Wam od razu okres czekania na taką wróżbę prywatną 1, 2 lub maksymalnie 3 dni. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Teraz zobaczmy sobie, kto myśli o Was tej nocy. Pokażcie, kochane karty. Kto myśli, kto myśli, kto myśli tej nocy o osobie pytającej? Proszę, pokażcie karty, pokażcie, pokażcie karty. Pokażcie, pokażcie, kochane karty. Pokażcie, kochane karty. W przełożeniu mamy już, kochani, as mieczy. Ktoś, kto jest być może spod żywiołu powietrza, czyli bliźnięta, waga lub wodnik. Ktoś, kto być może chce zostawić za sobą przeszłość i ma nadzieję na jakąś lepszą szansę, na przyszłość dobrą jeszcze, na szansę po prostu następną. Ktoś, kto być może jest w tej chwili zablokowany, odcięty, nie macie kontaktu, ale ktoś, kto chce nową szansę na nowy początek. Mamy tutaj jakąś ucieczkę od odpowiedzialności, kłamca, złodziej, jakiś fałsz. Ktoś, kto być może kłamał, kto nie był do końca szczery, oszukiwał, ktoś, kto schodził jakby z drogi, by coś wyjaśnić, ktoś nieszczery, ktoś bardzo kłamliwy, tak? Miecze, czyli tutaj same jakieś też blokady. Ten ktoś chce wziąć sprawy w swoje ręce, jest to osoba młoda, być może młodsza od Was, chce wziąć sprawy w swoje ręce, zastanawia się teraz, ponieważ jest to paź buław, czyli zastanawia się być może, co zrobić, rozpatruje, rozważa sytuację, na dwoje babka wróżyła, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Być może ma jeszcze jakiś inny wybór alternatywny, myśli, co zrobić i czy w ogóle zrobić. Stoi na rozdrożu, chce podjąć decyzję. Jest to osoba dumna, uparta, być może o takich cechach charakteru bardzo zawziętych. Również osoba bardzo męska, bardzo taka stanowcza, rzetelna, ale lubi mieć władzę, tak, w swoich rękach. Tutaj mamy cesarza, który ma dużo pomysłów, które chce jakby tutaj wcielić w życie, tak? Chce mieć jakieś zajęcia, jakieś zadania do wykonania, chce podejmować decyzje, chce jakby tutaj podjąć jakby odpowiedzialność, tak? Dać Wam być może poczucie bezpieczeństwa, zaufania, ale jest to osoba autorytatywna. Ta osoba chce relacji stabilnej, tak? Chce połączenia. Tutaj być może odeszliście. 8 kielichów mówi o odejściu, rozstaniu, o czymś smutnym, o tym, że każdy z Was być może idzie teraz swoją drogą, albo że Wy, osoba pytająca, poszliście swoją własną drogą, pomimo że jest jeszcze tutaj dużo emocji, być może niewyjaśnionych, tak? I to rozstanie bardzo bolało Was obu. Jakby taki było przecięcie tej relacji, tak? Ale jest tu nadzieja w tej osobie. Ta osoba, jak powiedziałam, być może spod powietrza, znaku żywiołu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, myśli bardzo tutaj intensywnie i ma wielką nadzieję. Gwiazda, jakby ta osoba myśli, że jeszcze sprawy potoczą się dobrze, jeszcze wszystko się wyjaśni, jeśli będzie po prostu jakaś okazja do rozmowy, do wyjaśnienia spraw, to wszystko się dobrze jeszcze potoczy. Ta osoba ma wielką, ogromną nadzieję na następną szansę, na następną jakąś tutaj z Wami historię, tak? Gwiazda to piękna karta, która mówi o wielkiej miłości, o tym, że ta osoba ma do Was emocje i przyciąganie i ta osoba myśli o szczęśliwym czasie, szczęśliwej przyszłości z Wami. Jest na pewno tutaj miłość, tak, pod dobrą gwiazdą, czyli miłość pod dobrą gwiazdą, która to obiecuje sukces, szczęście. I ta osoba ma jeszcze taki promyk nadziei, że coś się jeszcze wydarzy, zmieni na lepsze. No i mamy tutaj dwa razy jakby szansę, tak, ponieważ mamy gwiazdę jako szansę, jako nadzieję i tutaj mamy również drugą kartę na początku, która się nam pokazała, szansę na nowy początek, czyli też as, tak, as mieczy, as mówi o nowym początku właśnie, o czymś, że widzimy nową szansę, tylko musimy wziąć właśnie sprawy w swoje ręce i działać. As mieczy mówi również o dobrym planie działania, o przemyśleniu, także myślę, uważam, że ta osoba teraz bardzo intensywnie myśli, co zrobić, jak to zrobić. No, też nie jest tej osobie łatwo zrobić ten pierwszy krok, ponieważ jest dumna. Tutaj cesarz, tak, czyli dumna, pełna jakby tutaj takiej dumy właśnie, autorytetu i No ale pomimo to widzimy, że rozważa tę sytuację i to odejście nie było dla Was takie łatwe, więc ta osoba chce wrócić, chce wszystko naprawić. Także trzymam kciuki, napiszcie mi oczywiście w komentarzach, czy rezonuje ta historia z Wami, tak? Czy ten rozkład dzisiaj z Waszą historią w jakiś sposób rezonuje. Czekam. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na wróżby indywidualne. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Do usłyszenia już wkrótce.